Okładka Newsweeka. To jest nowy Newsweek. Jak Państwo widzicie, ta oto okładka, to oto pismo promuje alternatywny w stosunku do tradycyjnego model rodziny, model małżeństwa. No, można to nazwać nawet nachalną taką propagandą homoseksualną. Zresztą sam tekst jest wyjątkowo wypełniony manipulacjami, i powiedziałbym skrajnymi manipulacjami znanymi z poprzednich systemów. Mianowicie na przykład tekst, jeden z aspektów tego tekstu mówi o tym, że biedni homoseksualiści czy, czy partnerzy ze związku homoseksualnego nie mają na przykład jak odebrać listu na poczcie, kiedy wystarczy przyjrzeć się obowiązującemu w Polsce prawu, żeby zauważyć, że do odbioru listu wystarczy zwykłe pełnomocnictwo. I pełnomocnictwo, i takie pełnomocnictwo może wypisać jedna osoba fizyczna drugiej osobie fizycznej. Ba, w większości, w większości korespondencji pocztowej, takiej jak w przypadku awizo, nawet najbliższa rodzina nie jest w stanie odebrać za osobę fizyczną, na której, na którą adresowane jest awizo. Czyli jest to typowa manipulacja chcąca przedstawić homoseksualistów jako osoby poszkodowane w naszym kraju, w ogóle niezgodnie z obowiązującym prawem. Ponadto, jak Państwo widzicie, ta okładka no, stosuje coś no, absolutnie niedopuszczalnego, mianowicie y, próbuje się tutaj y, używać dziecka jako takiej, jako, jako, jako narzędzia takiej pro, propagandy homoseksualnej. Jest to coś absolutnie nie do przyjęcia. Ponadto sam wydźwięk tekstu nawiązuje do, w moim przekonaniu, łamania prawa, to znaczy do tego, że mimo że prawo w Polsce obowiązuje, mimo że prawo w Polsce obowiązuje i przedstawia, jak powinien wyglądać model rodziny, to wy, to wy i tak zakładajcie inne modele rodziny, czyli łamcie de facto prawo, adoptujcie dzieci, jest to fajne, może być to fajne, w innych krajach tak robią, czemu wy nie możecie tak robić? Taki jest de facto wydźwięk tekstu, czyli nawoływanie do łamania prawa. I my się na to nie zgadzamy z dwóch prostych przyczyn. Czyli pierwszy, pierwsza, pierwsza przyczyna, którą pobieżnie już poruszyłem, mianowicie obowiązujące w Polsce prawo. Otóż najwyższe prawo, najwyższą, najwyższe, najwyższą, najwyższe rangą prawo, Konstytucja Rzeczpospolitej mówi o tym, że małżeństwo to nie jest, tak jak się próbuje przedstawiać tutaj w Newsweeku, związek dwóch kobiet, tylko związek kobiety i mężczyzny.